Oj, oj, a co my tu mamy? Ktoś nam pokleił plasterkami auto. Nie, zamaskowaliśmy sobie tak prowizorycznie autko tu. Wszystkie emblematy, wszystkie chromiki tam na dole też. Będziemy je robić plastidipem. Dlaczego plastidipem, a nie folią, zapytacie? Dlatego, że jak mamy taki element jak ten, tego się nie da okleić po prostu folią. Jest to za małe, za dużo byłoby wycinania i w ogóle wszystkiego. Folię nawet nie dałoby się tak naciągnąć. Tak samo tu, tak samo ten napis, ten na dole da się okleić, ale jak okleimy to folią, a górę zrobimy plastidipem, tutaj będziemy mieli inny mat niż ten na dole. Dlatego wszystko leci plastidipem. Żeby plastidipem to pomalować, trzeba wszystko zabezpieczyć dookoła. Oczywiście można plastidip ściągnąć z karoserii, nie jest to jakieś trudne, dlatego też nie jest to zabezpieczone jakoś specjalnie super, po prostu to potem mikrofibrą i cleanerem ściągniemy. Zabieramy się do roboty, pokażę, jak to wyszło po malowaniu. Maluje się tym w zasadzie jak zwykłym sprayem. Wleciały dwie warstwy plastidipa. Trzeba poczekać między jedną a drugą warstwą tak gdzieś 10-15 minut, jak to zaleca producent. Spytacie pewnie, dlaczego oryginalny Plastidip, a nie jakieś inne produkty. Plastidip przecież jest taki już stary, oklepany. Oryginalny Plastidip to jest jednak oryginalny. Przetestowaliśmy już jakieś, nie wiem, z 3 inne zamienniki. Żaden tak dobrze nie krył, żaden tak dobrze się nie trzymał chromów. Naprawdę jest chyba najlepszym produktem, według mnie oczywiście, może ktoś inny ma inne doświadczenia, ale dla mnie Plastidip taki oryginalny to jest to. Chcę, podjedziemy tutaj bliżej, a widać, to dopiero dwie warstwy są, musimy zrobić minimum 4. Z reguły robimy 5, 6 dla pewności. Takie to są tylko przypylenia. Mieliśmy jeszcze folię, znaczy folię w sprayu, jak to mówi 3M, która daje połysk, bo tutaj jak zwrócimy uwagę na wykończenie, ono się robi matowe. I takie też będzie. Te wszystkie emblematy będą takie matowe, satynowe. To nie jest taki mat, taki głęboki, raczej taka satyna, że to jakieś refleksy są tam. Mieliśmy od 3M folię w sprayu, która po nałożeniu była połyskiem. Fajnie, <laughs> naprawdę wyszło rewelacyjnie, muszę przyznać, ale nałożenie 12 warstw, 12 warstw, gdzie trzeba było czekać między jedną warstwą a drugą warstwą jakieś 10 też 15 minut, zanim to tak naprawdę sobie doschło w jakiś naturalny sposób, no to kurczę, to się w ogóle nie spina czasowo. No, takie auto byśmy robili, nie wiem, no cały dzień. Tutaj byśmy tylko z tą puszką biegali dookoła niego, tylko po to, żeby byłby lepszy połysk.
Do Plastidipa jest też Glossifier. Jak ktoś sobie chciał mieć Plastidipa w połysku, jest Glossifier, można użyć Glossifier, wtedy ten połysk faktycznie tam jest. Tylko że jest dużo ciężej odkleić od takich elementów właśnie jak elementy karoserii, gdzie nie chcemy tego, żeby tutaj to było. No to chcemy, żeby zostało na emblemacie, a to potem stąd odklejamy to jak folię. Jak to nałożymy na to Glossifier, no to jest to ciężej odkleić. I do tego ten połysk nie jest wcale taki piękny. Co robią niektórzy? Jak już sobie to podeschnie, tak dosyć, dosyć dobrze podeschnie, to rzucają na to lakier bezbarwny, normalnie taki w sprayu zwykły lakier, jak jest samochodowy. Tym malują i ściągają, póki on jest jeszcze nie taki stwardnięty. Bo jak on stwardnieje do końca, to się robi taki, no zaczyna się kruszyć, tak? I te wióry wszędzie latają. A jak on nie stwardnieje jeszcze do końca, to wtedy można go ściągnąć, on jest dalej taki trochę elastyczny i z tym plastidipem schodzi. I faktycznie jest ten połysk. Ale ta sztuczka, robiliśmy to raz, nie udało nam się. <laughs> Tylko na filmiku. Jakby ten lakier rozpuścił trochę tego plastidipa, może mieliśmy zły lakier po prostu. A druga sprawa jest jeszcze taka, że jeśli polakierujemy to bezbarwnym, to o ile teraz, jak to sobie zaschnie i zrobimy sam plastidip, to za jakiś czas będziemy to mogli normalnie usunąć, tak jak folię, po prostu schodzi jak folia. Jak damy bezbarwny, to schodzi w kawałeczkach. Czyli ściągnięcie tego już wcale nie jest takie łatwe. Schodzi po prostu kawałeczek po kawałeczku. Dobra, chyba podeschło, psikamy dalej. Plastidip już nam wysechł, to już jest 5 warstw nałożonych. Widać, jest ładnie pomalowane razem z tym. Dobra, ściągamy. No widzicie, jak to sobie tu schodzi. Najlepiej to jest sobie właśnie usunąć po kolei razem z tym. To jest taka szparka między emblematem a karoserią i dopóki nie zlejemy tego plastidipu razem, on będzie odchodził dokładnie w taki sposób jak tutaj, tak? No tylko, że musimy mieć te 5 warstw na samochodzie. No 4 minimum, tak? Ale im więcej, tym będzie to łatwiej schodziło, no bo się zrobi po prostu grubsza warstwa, no i będzie to takie grubsze, tak? Sztywniejsze i będzie to łatwiej pociągnąć, tak? Zawsze jest łatwiej oderwać taki grubszy element niż taki. No i potem ten środeczek też wyciągniemy. Tutaj to samo z tymi małymi napisikami. Tak. Oczywiście staramy się ciągnąć tak bardziej do zewnątrz. Jakby czasami coś tam miało się gdzieś jednak zlać, żeby nie ściągnęło z tych emblematów. No i to schodzi po prostu. No to jest tak naprawdę, jak jest dobrze pomalowane, to chwilowo, potem tam pincetką wyciągniemy.
Tak. Ogólnie prezentuje się to w ten sposób. No, tak się spokojnie to wszystko zrobi. Powoli da te 4, 5 albo i więcej warstw. To wygląda to świetnie. No, tak jak widać, nie jest to taki pełny mat, są tam jakieś refleksy na tym. No, taka bardziej satyna. Jak nie chcecie sami spróbować, to zapraszamy do nas, jak najbardziej damy radę. O, a tu jest na przykład kawałek, który pomalowaliśmy przypadkowo, tak? Nie było zabezpieczone wcześniej. No i wystarczy to mikrofibrą. Hop, hop. Nie ma śladu. Powodzonka.